I witajcie na YouTubie Wiedźmy w Peru. Ja jestem Joanna Chołuj, Wiedźma w Peru, ale dzisiaj będę mówić troszeczkę z poziomu, albo dużo z poziomu Gaiosofii, tej mojej marki, która związana jest z fundacją Gaiosofią i będzie o drzewie życia i w ogóle kim jest ta Gaja. Mm, ale krótko, ale długo i dokładnie i, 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 i dokładnie, to zapraszam na kursy. Um, ja jestem Joanna Chołuj i um, jak zwykle nie wiem, gdzie patrzeć, ale trochę tu, trochę tu. Um, ta y, transmisja zostanie też przeniesiona na konto Gaiosofii YouTube, ale muszę to skopiować. Zapraszam do subskrypcji, bo ponieważ w tej chwili nie mogę jeszcze tam robić live'ów, ponieważ nie ma wystarczającej ilości ludzi, subskrybentów. To zapraszam do subskrybowania i obserwowania naszej działalności. Zapraszam też do aktywności, a szczególnie w postaci uczestnictwa, uczestnictwa w kursach. Będziemy robić taki kurs, kurs mm, Indygo. Tak to nazywam ogólnie, skrótowo, natomiast jest to kurs dla dzieci indygo, dorosłych albo małych, dzieci kryształowych, tęczowych i tak dalej, a raczej dla ich rodziców, bo to często są jeszcze dzieci. Wiele z Was wiem, że jest takimi osobami. Ten kurs będę robić z, on jest częścią Akademii Gaiosofii i będę robić to z Agnieszką Zarotyńską. I zapraszamy w związku z tym obie. Wiemy, że dużo osób jest indygo kryształ i nie wszyscy sobie dobrze radzą życiowo. Tak naprawdę im większą masz moc, tym bardziej Matrix, Matrix chce cię zgnębić, tym bardziej, bardziej zgnębiony mógłbyś być, mogłeś być, e, nawet schodząc tutaj w astralu. W związku z tym e, zapraszam, bo my możemy pomóc e, i rodzicom, i dzieciom. I to jest duży projekt, tak naprawdę ja dos-, naprawdę coraz intensywniej chcę tworzyć um, wokół tej mojej Gaiosofii, albo raczej wy, naprawdę grono świadomych ludzi, taki naprawdę kolektyw. Ja wiem, że teraz kolektywów jest dużo i dobrze, róbcie to, róbcie swoje siedliska, róbcie swoje rzeczy i tak dalej. Wszystko to jest dobre, natomiast Gaja jest... I dobrze, zaraz to opowiem o tym. Zapraszam na ten kurs Indygo, zacznie się od stycznia i zapraszam też w ogóle do, na stronę joanna przez c h kropka p l. Tam y, są podane informacje generalnie o tej Akademii Gaiosofii, bo są jeszcze inne kursy, które też chcę zacząć od stycznia. Y, zapraszam, szamańsko-wiedźmiński y, i kurs y, Powrót do swojej mistycznej kobiecości. I to jest bardzo ważne. Tak naprawdę ten kurs roczny Powrót do swojej mistycznej kobiecości troszeczkę odpowiada temu warsztatowi w Peru, który się też rozpocznie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To znaczy będę robić tomorrow in English. <laughs> Będę robić um, będę robić jakby warsztaty dziesięć dni, więc będzie ich kilka w roku. Dobrze. No to teraz do tematu drzewo życia i, no i kim jest ta Gaja. Ja o tym oczywiście już gdzieś tam mówiłam, natomiast teraz chcę pewne treści przenosić też na tą, ten nowy kanał Gaiosofii, albo raczej kanały różne i chcę budować tam tą, tą markę, więc po prostu mówię do Was jeszcze raz, ale troszeczkę inaczej. Myślę, że każdy wie, co to jest drzewo życia. Teraz to drzewo życia, które, ten schemat drzewa życia, który jest podawany głównie przez te nauki wschodnie, hinduskie na przykład, nie do końca jest pełny i nie jest to stricte tak. Teraz ja nie będę podawać żadnych obrazków, ja troszeczkę zrobię zarys. Zajrzyjcie też na moje rolki, które wrzucam w social mediach, i, a w, na, jako playlista są na kanale YouTube, na tym kanale tutaj, więc sobie poszukajcie, bo tam dużo o tych rzeczach mówię, nawet z obrazkami. Um, a dokładnie z obrazkami to na kursach, <laughs> webinary. Posłuchajcie, drzewo życia, wszyscy jesteśmy drzewem życia, tak naprawdę. I teraz drzewo życia to jest cała ta struktura, dół, korzenie i głębia, pewne wnętrze ziemi, można powiedzieć, pion, drzewo, pień i gałęzie, czyli ta głowa. I to jest całe drzewo życia. Teraz to drzewo życia odpowiada temu, jak, jak funkcjonuje cały, cały wszechświat, jak funkcjonuje Bóg tak zwany, Bhaga, Bóg, jak funkcjonuje świadomość, jak ona się mieli, a to mielenie jest z poziomu dwóch pierwiastków wody i ognia. Jak to dokładnie funkcjonuje, nie powiem teraz, to jest wiedza naprawdę skomplikowana. Natomiast jak to się, jak to się mieli, no to właśnie to się mieli troszeczkę na zasadzie właśnie drzewa, tak jak patrzycie zwyczajnie na drzewo, natomiast w ogóle też jak funkcjonuje rytm natury, prawda?
Natomiast generalnie pierwiastek ogień i woda to są pierwiastki niejako podstawowe, podstawowe w budowaniu życia. Ale skąd one czerpią? No one czerpią z piątego elementu, prawda? Czerpią z elementu um, kwintesens, piąty element eter, e, kwintesencja stamtąd, prawda? I stamtąd idzie życie. Um, I drzewo życia jest niejako takim wizualnym, istniejącym, już funkcjonującym wyrazem tego eteru, tak? Tej, tej czystej świadomości. A zauważcie, że, że w nazwach, weźmy polskie nazwy, zazwyczaj, zawsze jakby funkcjonuje, funkcjonuje nazwa źródło, prawda? Mówimy, że, że, że to coś to jest źródło, czyli gdzieś jest powiązanie właśnie z elementem wody, ale są też nazwy inne, czyli na przykład, nie wiem, na przykład um, e, rdzeń, <laughs> prawda? Albo, no jakie jeszcze znacie nazwy, z, gdzieś powiązane z samym tych, tchnieniem, z eter też jest gdzieś powiązany z tchnieniem, czyli tak naprawdę z tym elementem, to można by, wydawałoby się, że to jest element powietrza, ale to tak nie do końca. Bardziej można powiedzieć, że to jest taka iskra. <clears throat> A ten pień, taki, taki, tak jak helisa wygląda też, no nie, ten, ten taki palik, który się rusza, to wiecie, po angielsku to, to jakby jest taka nazwa rod. Ta rod, tak jak, tak jak w drzewie to też jest ten rdzeń. Rod, rodzić, rdzeń, rodzenie, drzewo i rod to jest ten patyczek, <laughs> prawda, palik, a także coś takiego jak różdżka, prawda, a z różdżki to wyskakuje ta iskra, ta, ten, ten taki, prawda, tak, ten ogień. Więc generalnie jest tutaj interakcja ogień, woda, ogień, woda, ogień, woda, elementy żeńskie, męskie i jak patrzycie na to drzewo, to gdzieś tam się mówi, że góra to jest ten element taki yang męski, a dół to jest ten element męski. No i one tak ze sobą interakcję mają, prawda? I nawet nie wchodząc daleko, daleko, to drzewo życia, jak sobie popatrzycie na coś więcej niż te wschodnie nauki i na przykład kabałę, to znajdziecie taką panią, co się nazywa, nie mam ochoty za bardzo wy, wy, wymieniać jej imienia, nazwiska, bo To jest troszeczkę pod znakiem zapytania, co ona mówi, ale wiele wiedzy, którą przekazuje, jest prawdziwa. Pani Ash Jana. I u niej to drzewo, tych jej nauka, która przekazuje, jest takie prawdziwsze, bo tam jest więcej wymiarów po prostu. Tam idzie aż do piętnastego. No ale jak jest rysunek, to popatrzycie, że jakby jaśniej tam widać, że jest taki dół i to jest Graal. To jest właśnie łono Gai. I ta górka, czyli taka czapa. No i tutaj, a w środku są takie dwa sześciany, które dają takie drzewko. Um, I teraz ten, ten dół, no bardzo mocno jest tym Graalem, świętym Graalem, ale to jest różnorako może być nazywane, prawda? To, co ci pewni panowie sobie noszą w takich miejscach, tam gdzie są genitalia, taka koperta jakby, to też jest rodzaj, rodzaj Graala przywłaszczonego. To, co, co się nazywa kaptorgą, na przykład jest w mitach, jest mówione o kaptordze, no nie? Że jest kaptorga, czyli takie torebki, torby, torebki, które kobiety noszą, a niektórzy panowie też chcą je nosić. <laughs> To jest element Graala, tak? To jest, zresztą kaptorga to była po prostu taka torba, torebka, którą panowie też nosili, używali w kulturze ariosłowiańskiej to istniało, ale to jest ten niejako symbolicznie element żeński, element yin, element no coś, co jest schowane, ukryte, ale też jest niejako cenne, prawda? Um, każdy safe, schowek y, jest czymś takim. No ale z tej strony też jest schowanko. Wszystkie kaptury. <laughs> Um, w ogóle kaptorga jest bardzo ciekawą nazwą, bo ona niby mówi o tej torbie, ale kap, kchy, kaptur i kaptorga to jest to samo słowo. Um, tylko kaptorga to jest bardziej kaptorba, kaptur jest skrócone i dotyczy tego na górze, no nie? Ale to jest jako lustrzane odbicie. Tutaj odpowiada temu. Um, czapy, które tam Scyci nosili na głowie, czy tam każdy rodzaj czapki, którą sobie panowie albo nie panowie zakładają, jest rodzajem tego, tej góry, prawda? Tego kapturka, tego zwieńczenia tej czapy i funkcjonuje z poziomu energii yang męskiej, no nie? Teraz tutaj jest przepływ, albo raczej powinien być. To drzewko nie dość, że w większości przekazów jest takie ułomne, nie jest nam to pokazywane do końca, nie pokazywane nam są wszystkie wymiary, nie do końca jest takie dywagacje, co jest co, jak to funkcjonuje i tak dalej. Więc jeżeli ktoś chce czytać Asianę, to ostrożnie, ale tam jest dużo wiedzy. No i, ale dobrze, ja Powiem tak, idźmy w stronę tej Gai. Gaja to jest ten element tutaj, tak? Żeński. Um, Ja idąc za, nie wiem, iskrą Bożą, <laughs> intuicją, tę Gaiosofię swoją stworzyłam, a wiem, że wiele osób też z Gają jest połączonych, to znaczy tworzą jakieś struktury, gdzieś jest Gaja, w wielu miejscach jest Gaja. Dlaczego? Bo się odradza energia żeńska. W sensie um, jest taka epoka, że już, kochani, dajemy radę i e, idzie powoli odłączenie i e, uwalnia się rzeczywiście prawdziwa matryca Matka Ziemia. E, to nie jest wszystko takie proste, ja nie będę wchodzić teraz w szczegóły, co się dzieje na przestrzeni, natomiast generalnie jest, już ten proces idzie. Natomiast każdy z Was, kto wchodzi gdzieś w siedliska, w budowanie kolektywów, w, nawet nazywa coś sobie Gają i tak dalej, swoje produkty i tak dalej, też uczestniczy w tym procesie. Wy wszystkie kobietki, które tworzycie swoje, nie wiem, kontaktujecie się w jakiś sposób z ziemią, wchodzicie w szamanizm, w gdzieś te odnawiane są te ceremonie i tak dalej, to wszystko jest odrodzenie energii żeńskiej i to jest po prostu graal, który chce się uwolnić i Um, tak naprawdę funkcjonować, dawać życie wszystkim istotom w pełni, a nie w taki ograniczony sposób, jak to teraz jest. Um, ja Gaiosofię stworzyłam też na tej zasadzie, żeby była i kontynuacją, ale tak, trochę taką kontynuacją ala i neutralizacją dwóch poprzednich elementów, a te poprzednie elementy to jest teozofia. No, Bławatska stworzyła, pani Bławatska, ja mam do niej dużo szacunku, stworzyła teozofię i to jest ten element teo. Sofia, mądrość Boga, można powiedzieć, tak ona to tam nazwała, Sofia, teos, ale to jest po prostu ta czata, to jest ten element. Steiner się od niej odłączył, zrobił, uważam, je też dużo kuku w pewnym momencie, ale generalnie kontynuował ten pień drzewa, bym powiedziała, bo stworzył antropozofię, a to jest ten łącznik tak naprawdę, no nie? Niebo, ziemia, człowiek. Antropozofia, antropo, człowiek, sofia, mądrość, wiedza o człowieku. No ale to jest ułomne, a gdzie tutaj reszta, prawda? No więc jest Gaiosofia i to jest ta triada, to jest to drzewo życia, ono musi być osadzone, musi jakby korzenie, potrzebuje korzeni, potrzebuje grala, potrzebuje e, dotknąć głębi ziemi, wnętrza ziemi, podziemnej ziemi, paralelnej ziemi. Znajdźcie sobie to drzewko e, i poczytajcie, co oznaczają różne mm, punkty, jak to się nakłada wszystko na wszystko. E, Czyli struktura tak naprawdę makrokosmosu na mikrokosmos, na człowieka, na poziomy, na gęstości, na wymiary, tak? Ehm, może w rolce, krótko o tym powiem. Natomiast kwestia jest taka, że patriarchat, matriarchat bardzo mocno stłamsił i spuścił niejako Gaję do poziomu po, jakby po prostu materia, taka jakby nieżywa, a jeszcze nie daj Boże nieorganiczna, prawda? Jest to totalne kłamstwo, nieprawda, ponieważ to tak nie funkcjonowało, bo tutaj wchodziła świadomość, iskra i ja mówię od dłuższego czasu już, że epokę mamy taką, że przepływ ma być. Duch w materię, materia w ducha. Duch w materię, materia w ducha. Trzeba to ruszyć z posad. <laughs> Coś Mickiewicz mi tutaj przychodzi, no ale dobra, było ziemi. Um, coś w tym jest. Na pewno w, w tych e, a, poetyckich tekstach e, naszych romantyków coś jest. W każdym razie cel mojej Gaiosofii jest taki, żeby, żeby tak, to wszystko, co wy też robicie, żeńska energia, odnowa i tak dalej, natomiast to bardzo mocno moje działania są takie konkretnie holistyczne i mocno chodzi o to, żeby się zwrócić ku sobie, bo Gaja, tak jak tutaj element męski, yang i tak dalej, to jest takie wow na zewnątrz, zwrócenie się na zewnątrz i tak dalej, i tak dalej. Tak Gaja i, i, i element yin to jest zwrócenie się do środka, do środka, kochani, do siebie. W związku z tym um, ja wiem, że trudno jest funkcjonować, wiem, żeby cokolwiek się wyświetlało, ta, da, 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 ta, da, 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 trzeba, no, znaczy nie trzeba, najlepiej tego nie robić, ale najprostsza metoda, autostrada do, do, do sukcesu, to jest podłączenie się pod jakiś tam strukturę, egregor, koncepcję, ścieżkę i tak dalej. Dlatego no niewątpliwie jak patrzę na to, jakby jak komuś się wyświetla w milionach, no to w ogóle jest podejrzane. Natomiast jak w ogóle idą jakieś wyświetlenia, to dobrze, ja wam dobrze życzę, <laughs> natomiast próbuję wam powiedzieć, dlaczego ja na przykład tak dużo nie mam. Bo ponieważ tutaj wszędzie wokół mam jakichś kontrolerów. Um, no i nie jestem podłączona pod żadną ścieżkę z, z, zdrowia tak zwanego, nie? Um, ale to nic. Praca na przestrzeni idzie i niedługo będzie, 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 będzie ruch i będzie, um, będzie wolność.
Okej. Um, ja właściwie chyba tylko tyle chciałam powiedzieć. Eee, tak myślę sobie, czy coś jeszcze. Eee, generalnie pomyślcie sobie, że, że tak naprawdę wszyscy, jakby wiele podstawowych, najważniejszych um, symboli, kształtów, struktur, tak naprawdę to jest nakładanie, jakby one wszystkie mówią coś podobnego, nakładanie się jednego na drugie. Um, po, po jakby pokazywanie tego samego z różnych perspektyw. Dlatego właśnie mówię, że na przykład klepsydra, znak nieskończoności, kobiece kształty, albo raczej właśnie kobiece tutaj, ten kształt, a męski bary w tą stronę, dalej właśnie drzewko jak wygląda, fale jak wyglądają. Te, wszystkie te, te koncepty to tak naprawdę jest cały czas mówienie o tym samym z nieco innej perspektywy, tak? Na takim jesteśmy etapie. Od budowywania Gai, um, uwalniania siebie też, jeżeli ktoś jest kobietą, a jest wiele z nas, które tutaj <laughs> jesteście gdzieś, jesteście kobietami, więc to jest tak naprawdę uwalnianie siebie, swojego self, swojego ja, które bardzo mocno jest, no jest to bardzo mocno, bym powiedziała, świadomość w macicy, <laughs> prawda? I to jest ważne. Patrzcie też sobie, jak cokolwiek wpada, dużo rzeczy wpada, prawda? Filmy, Piąty element, prawda? Z, różne filmy z poziomu, to, to co wyrzucam Matrix, mainstream, no to też dobrze patrzeć. Lady Gaga, co ostatnio wy, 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 wysmoliła, to wow. Jak się ogląda takie rzeczy, to najlepiej sobie figi i tak dalej, i, i, i wszystkie blokady i tak dalej, wszystko sobie tam uruchomić, bo mocne bywa, ale to już są pozory. Troszeczkę to są takie żywe trupy. No ale dobra. My żyjemy. Hurra. <laughs> Dobra, do zobaczenia. Najpierw włączę Facebook, bo nie wiem jak, jak zwykle nie wiem jak włącza się na YouTubie. Pozdrawiam Was serdecznie. W, będę robić mm, w piątek dzisiaj, prawda? W piątki. Coś z poziomu właśnie Gai. Jak żeńska energia. Może trochę o dzieciach indygo w przyszłym tygodniu. Trochę o dzieciach indygo, o kursie. Pozdrawiam. Indygo i kryształ. Hmm. Teraz więcej dzieci kryształowych niż indygo.
Que de verdad, cholo, te echaron huevo.
No, pero eh, eh, al menos nosotros somos por lo que somos adultos, ellos ya, ya,